Siemaneczko, z tej strony Ali jedzie
I Antek.
i Antosek.
Tak, Antosek.
Dzisiaj będę grał sam. Okej, to zapraszam do oglądania. Zapraszam.
Widzimy się na meczu.
Zaczynamy. <clears throat> Okej. Widzę, że tu...
Witam. Jedzie, ej, alo, co ty tak? O ja.
O no.
Anita cię będzie koksić.
O, bulu. Bulu, dla bóla.
Ogólnie ja się przedstawię, jestem Antek, moje imię to tak, jestem z kanału Koledzy Vlog, ale tam serdecznie nie wpadam wchodzić, bo po prostu nie wiem.
Okej, to polecam klikać suba z dzwoneczkiem i lajka w górę.
No właśnie, a czemu mówimy w takiej później porze?
Dziękujemy. No właśnie.
Bo
Klikajcie, klikajcie już teraz.
tak. Może ktoś to wcześniej zrobił, ale jeszcze bardzo jedna ważna rzecz, że może u Aleksa będą się pojawiały odcinki.
No.
Nie jestem pewny, bo on kanałem decyduje, ale jesteśmy...
No właśnie.
Ja mu pomagam w tworzeniu.
No właśnie, jesteśmy zgraną ekipą, no i...
No nie wiadomo, czy zrobię ten opening, bo opening to... O ja!
O ja, ale on zginąłem, tylko dlatego, bo on miał bardzo dużo tego.
Tak. Power Cubesów.
Tak, miał bardzo dużo power cubesów sobie, dlatego zginąłem minus 3 i teraz sobie właśnie będę zmieniał postać. Zmieniał postać, właśnie teraz będzie, to widzimy się za... No to zapraszam. Witamy w kolejnym meczu. Okej, zaczynamy. Teraz jesteśmy Poco.
Jeszcze ogólnie będziemy mówili, że nie gramy, że tylko ja, że on będzie grał sam, że Ali jedzie nie będzie grał sam, bo będzie grał ze mną. Ale to w jakichś innych odcinkach.
No właśnie, w następnym...
Jeszcze dziś nagramy odcinek, ale nie wiemy, czy go dziś wstawimy, co nie Ali?
Tak, ale na pewno wstawię takie odcinki, gdzie będziemy razem nagrywać i oczywiście...
Może vlogi się pojawią, ale zależy z naszej strony, czy Ali będzie chciał pokazać twarz, bo ja mogę.
Tak. I polecam właśnie subskrybować i lajkować mój kanał. Jeśli wpadnie mi od razu 1000 subów, subskrypcji, to właśnie będę pokazywał swoją twarz.
Jak wpadnie jakiś rok, przynajmniej 1000 subskrypcji w rok, to będziemy bardzo ucieszeni, bo to jest nasz cel. Tak, to jest nasz cel. Będą też live'y się pojawiać, nie wiem, może dwugodzinne, może jednogodzinne, może jakieś takie zapowiedzi krótkie, zależy.
I się... Zależy właśnie. Okej, już mam showdown.
Showdown. Ja myślę, że Ali wygra.
Też tak myślę właśnie. Trzymajcie kciuki za mnie i za...
Nie idź tak blisko, bo on będzie zaraz robot się na siebie sfokusuje. I od razu mówię, że opłaca się grać postaciami, bo ja gram Piper i wbijam się do topki, od razu mówię. Gra chyba Nito i się wbija do topki, tak?
Tak.
O Jezu, jakąś nafarmił. Ja! To po
No, to po mnie, już po mnie. Bo tyle ma tych power.
Ale ja ciebie wierzę.
No ja też siebie wierzę, że się zaraz zespałni jakiś robot mnie uratuje.
A jakby w twoim miejscu... Dobra, żeby koło ciebie się nie zrobił.
Ale to jest minusem, że on tak... No właśnie, on tymi takim piwem, on tak rzuca, no i...
Ile ci zadał?
No właśnie.
Kiedy się robot... Ja!
No właśnie.
To Alo miał przy...
To ja. Ja teraz się pojawił na mnie, przeszedł, no. To wiesz, ale na szczęście drugie miejsce i przynajmniej
Plus 7. I widzimy się za chwilę, gdy Aleks zmieni postać.
za chwilę. Witam ponownie, Antka chwilowo nie ma, ale ja jestem dalej z wami i właśnie jak widać, to zmieniłem postać na El Primo. Pyk, już sobie Primo jeden ode mnie ucieka. Oczywiście tam, o, Bull go zabił, no to ja może ucieknę od tego Bulla, bo ma już tego swojego. O Jezu, to są bóle są. No właśnie, no właśnie, no właśnie. Ajajaj, ajajaj. Okej. Okej. To się uleczymy, to uleczył nas. Zrobimy nasze na bólu. Kurde. Nie trafiliśmy w niego. Bo tam walczyły bóle, ale jeden oczywiście zawsze wygra ból. Okej. To będzie chyba używał ultu, jeśli tak mogę się założyć. O Jezu, tu już idzie robot. Okej. Okej, no to gramy dalej. Gramy dalej. Kurde, ból ma 3 powersy. I ten też ma 6 aż. Okej. Tu właśnie Antek do nas wraca. Bóle mnie otoczyły oczywiście. Jak to zawsze bóle.
No, może...
Ojej, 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 oj.
Ale to był nubek w tym momencie.
No tak, tak, bo... O Jezu. A i tu już byłem bez szans.
Ja.
Okej. No to widzimy się za chwilę i pokażę plus 4 puchary.
I widzimy się. Oczywiście zanim włączę mecza, to chcę powiedzieć, żebyście lajkowali kanał, to będę nagrywał więcej filmów i właśnie tak.
Będą też zlecały się może, ale to może openingi zależy od Alexa.
Tak. Tak.
Ja mu będę pomagał wbijać.
Na pewno będą opinii. Tak w ogóle to lajkujcie, subskrybujcie, to będzie ich bardzo dużo. Naprawdę polecam.
To jest o ja walę.
O Boże. Oj, jaki!
Zależy i piszcie w komentarzach,
Ajajaj, ajajaj, ale nie pal.
czy macie Karla, bo to jest przecież nowa postać.
Znaczy nie jest nowa, tylko nowa jest... Ona jest wolna ta... Nasza pani, która gramy i przegramy nią. I niby ona nas zabiła, tak? Niby ona, to robot nas zabił. +1? +1? What? What the... What? Co? +1? No to widzimy się za chwilę i w kolejnym meczu.
Widzimy się za chwilę.
Naprawdę, naprawdę proszę, żeby stawić łapkę z subem. I
Jak będzie gdzieś wbijecie jednego lajka, chodź, ale chodź.
przepraszamy za tę baterię, bo specjalnie dla was tyle nagrywam i marnuję procent baterii. Specjalnie dla was. Witam, witam, witam ponownie. Przepraszamy, że tak długo nam to zajęło. Po prostu przepraszamy, że robimy tyle cięć. Tylko po prostu mieliśmy mało zakłócenia, no i próbowaliśmy
Tak, ale
wszystko. I teraz witamy was. Jesteśmy właśnie na podwórku.
na podwórku, bo fajnie jest na podwórku, ciepło jest teraz.
O. No właśnie, ciepło jest teraz na podwórku.
Ciepło jest, nie wiem jak u was.
Nie wiem jak u was, bo u nas ciepło. Wow.
I dziś będzie oczywiście live stream ze mną. Ale
Ajajaj, i nas zabito.
dołączę się może teraz od razu na live, jak na początku, ale live będzie tak gdzieś, live będzie tak o 18, coś takiego, tak?
No zaraz. Tak, i +2 puchary.
Czy wcześniej?
Tak. Nie wiem. Prawda, dzisiaj już nie będę nic nagrywał, ale zapraszam was, żebyście pilnowali, zasubskrybowali nasz kanał. A jak zasubskrybujecie na mój kanał, to do was przyjdą wszystkie powiadomienia.
Witamy po ponownej przerwie teraz ja
Witamy po nowej przerwie i teraz
zbieramy na coś.
zbieramy właśnie na chest, na skrzynkę naszą boksa. Naszego zbieramy. O, tu kot. Jezu.
Jest.
Jesteśmy koltem. O, ale fart. Przysypnęło się do mnie powerbox.
Jak to mój kolega mówi, pakiet doładunkowy. Hehe.
Jeszcze powtórzę jeszcze raz.
Ojej, błąd, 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 mój błąd, mój błąd, że zginąłem.
A jeszcze powtórzę jeszcze raz, dziś live'a nie będzie.
Ajajaj. Dlatego robię tyle cięć, bo...
Nie rób teraz cięcia.
Okej, teraz nie będę robił cięcia.
Nie.
Oczywiście proszę się nie śmiać z moich postaci, z mojego małego levelu, bo wiem, że wy macie duży. I no i właśnie jak proszę, żebyście to zasubskrybowali, kliknęli dzwoneczek i do was przyjdą wszystkie powiadomienia moich filmów. Jak będę nagrywał live'a, to zachęcam do oglądania.
Ja będę oglądać jeszcze.
Tak, Antek będzie ze mną.
I może jutro do 16 odcinek wyleci.
Tak, Antek będzie ze mną bardzo często właśnie nagrywał live'y różne.
Bo my robimy jakby jeden kanał, jeden film.
Tak. No. Jeden taki jakby wielki kanał rozwijający się. I mam nadzieję, że wy mi pomożecie w tym rozwijaniu kanału. No i gramy teraz Bullem. Od Bulla możemy właśnie tracić teraz, ale gram Bullem tylko dlatego, bo on bardzo, bardzo jest bardzo dobry, jak z bliska wali i bardzo dużo zadaje właśnie z bliska. Z daleka to mu coś nie za bardzo idzie.
Też zależy, bo piszcie, czy El Primo zabije Bulla, czy Bull zabije El Primo.
No, czy Bull zabije Primo?
Bo teraz mamy...
Teraz mam właśnie taką...
Ali mówi, że ogólnie
Bull, ja mówię, że Bull jest lepszy niż ten Primo.
El Primo, że go zabije szybciej.
No tak, ale to właśnie nie do końca jest pewne, zależy, ile ma power, właśnie tych power, no power cubes to właśnie.
Power Cubes.
Power cubes.
Ale jakby żaden miał 0, to by pewnie El Primo wygrał.
No tak, chyba żeby Bull miał dużo na przykład. Jak Bull ma bardzo dużo, bardzo, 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 bardzo dużo, to Bull wygra.
Ja bym... I od razu mówię.
Czekaj, po co ja z nim tak walczę z tym Filipa 11, przecież...
Od razu mówię.
No właśnie, no właśnie. Coś tak przeczuwałam, że będzie mi brakować właśnie amunicji. Okej, no to plus 2 puchary. Rank piąty.
Ale na dworze jest bardzo fajna pogoda.
Okej. No.
Piszcie, czy u was, komentujcie.
Okej, i się z wami żegnam. Do widzenia.
Do widzenia i siemano, ziomeczki.
Siemano. Siema, siema. Jeszcze raz.
No, ludzie, to była taka beczka, taka mała beczka.
Okej. No, taka mała... Czekaj. I chcę właśnie, żebyście subskrybowali, stawali lajka w górę. Pa.
I komentujcie.
Dobrze, pa.
Pa!
I oczywiście piszcie w komentarzach, kto Bull pokona, czy Primo pokona Bulla. Piszcie w komentarzach. Pa!